Witam Państwa ponownie. Dorota Kania. Do studia dotarł pan doktor Jerzy Targalski.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dużo się dzieje, panie doktorze, i w kraju, i za granicą. Zacznijmy od komentarza do zatrzymania Piotra S., czyli osoby podejrzanej właściwie już, bo ma podstawione zarzuty o szpiegostwo na rzecz Rosji, według nieoficjalnych informacji. I również według nieoficjalnych informacji był zatrudniony w Agencji Mienia Wojskowego. Czy to oznacza, że nasze służby monitorują działania służb rosyjskich w Polsce, czy nie?
Czy przypadek, tak? Nie, no oczywiście, że nie przypadek. Natomiast ciekawe byłoby dokładnie, jakie są zarzuty, bo z tego, co się dowiedzieliśmy, to zatrzymany wyraził gotowość współpracy z wywiadem rosyjskim. Więc tak naprawdę nie wiemy, czy tę współpracę podjął, czy dopiero miał zamiar ją podjąć.
Ale co jest bardzo istotne, sąd uwzględnił wniosek prokuratury i aresztował, zastosował areszt na 3 miesiące, więc to nie jest, jakby ktoś chciał mówić, właśnie dęta sprawa, tak?
Nie, no to znaczy, że są poważne dowody, bo sąd bardzo niechętnie orzekają areszt wobec osób, które działają przeciwko Polsce.
Natomiast jeszcze mieliśmy wcześniej, w poprzednich latach, wydalenie z Polski osób jako persona non grata, tak?
Nie, no przede wszystkim słyszeliśmy, że wywiad rosyjski się Polską nie interesuje, prawda?
Ale to słyszeliśmy już, ale to nie teraz, to nie teraz.
A w ogóle, że nie istnieje. <laughs> Nie tak.
To panie doktorze, to było za czasów rządów PO-PSL, kiedy to były takie kuriozalne, słynne raporty, kiedy ABW pisało właśnie, że się raczej nie interesuje, a Instytut Studiów Wschodnich wręcz przeciwnie, że się bardzo interesuje.
Także
A jaki, panie doktorze, jest pan analitykiem, interesuje się pan tym obszarem działalności służb specjalnych na terenie Polski, zwłaszcza rosyjskich. Jakie obszary są zainteresowania oprócz tego, co wiemy, czyli energetyka, wojsko, nowe technologie?
wszystkie obszary, wszystkie, dlatego że no, sztuka polega na tym, żeby zebrać maksimum informacji i <clears throat> dzięki temu na przykład odpowiednio przygotowywać propagandę, tak żeby trafiała do zdefiniowanych grup docelowych. To nie jest tylko kwestia energetyki czy spraw wojskowych. To jest przede wszystkim to, co pisze prasa, czyli wszelkie układy polityczne. I to nie tylko chodzi o to, która partia jakie ma programy, ale o układy wewnątrz partii, prawda?
walki między rozmaitymi frakcjami. To wszystko jest potrzebne do odpowiedniego sprofilowania propagandy oraz wyselekcjonowania ludzi, do których można ewentualnie dotrzeć. Więc moim zdaniem nie ma dziedziny, którą wywiad rosyjski by się nie interesował, biorąc pod uwagę specyfikę jego działania, czyli nie tylko zbieranie informacji, ale przede wszystkim oddziaływanie na dane społeczeństwo.
Jeżeli chodzi o oddziaływanie na dane społeczeństwo, to mamy i media internetowe pod kontrolą Rosji i specjalne założone portale, wręcz, które prowadzą do Kremla. Raport na ten temat opracowała, zresztą rewelacyjny raport pani minister Anna Fotyga, która w tej chwili jest w Parlamencie Europejskim, jest europosłanką i tam wskazuje na właśnie obszary penetracji służb rosyjskich.
No tak, i dlatego, ale potrzebna jest przede wszystkim wiedza, prawda? Kto jest kim, jakie są nastroje społeczne, jakie są grupy społeczne specyficzne, jakie one mają aspiracje i tak dalej. To także nie ma dziedziny, którą by się wywiad rosyjski nie interesował.
Panie doktorze, ale to skąd ludzi, tak, brać? Dlatego, że tu już mamy 30 lat po upadku komunizmu. Ci ludzie, którzy działali intensywnie w czasach PRL-u i tuż na początku trzeciej RP, mają już w tej chwili po 80-90 lat, więc raczej...
Ale są młodzi.
Ale właśnie, ale skąd ci młodzi się biorą? Bo to nie tylko stypendia, słynne stypendia Gazpromu, tak, którzy fundowali stypendia tak zwane naukowe, a inni, skąd oni się biorą?
No to są ludzie, którzy zostali przekonani przez rozmaitych polityków i publicystów, że największym zagrożeniem dla Polski jest Ameryka, a Rosja nie stanowi żadnego zagrożenia, wprost przeciwnie, albo może nas uratować przed zgnilizną Zachodu, prawda, bo będzie broniła wartości chrześcijańskich, albo będzie razem z nami współdziałała przeciwko zagrożeniu ukraińskiemu.
Ale panie doktorze, ale nie, mamy na przykład sympatie prorosyjskie wśród polityków Konfederacji, ale nie można powiedzieć, że to są agenci wpływu lub osoby, które są pozyskane przez wywiad rosyjski.
Zawsze można znaleźć. Nie, tego nie można powiedzieć, ponieważ na to nie mamy żadnych dowodów, ale są to osoby, które rozpowszechniają propagandę rosyjską. Najpierw ją łyknęły, a teraz ją rozpowszechniają, więc
A sprawa zatrzymanego człowieka, czyli Piotra S., który miał wyrazić gotowość do współpracy ze służbami specjalnymi Rosji, to jest zupełnie inna kwestia.
tak, to jest zupełnie inne, oczywiście, bo jeżeli on był w agencji mienia wojskowego,
Przynajmniej tak podaje portal TVP Info.
no właśnie, no to znaczy, że tutaj chodziło o informacje raczej typu wojskowego i przede wszystkim dotyczące no, majątku, tak? Bo do majątku wojska, bo do takich informacji miał dostęp.
Panie doktorze, czy będzie pana zdaniem koniec państwa islamskiego?
A dlaczego miałby nastąpić koniec?
Dlatego, że został zlikwidowany pan Bagdadi, czyli przywódca państwa islamskiego.
No tak, ale on już nie odgrywał istotnej roli, ukrywał się i to ciekawe, ukrywał się na terenie kontrolowanym przez Turków, więc byłoby dziwne, gdyby wywiad turecki nie wiedział, gdzie on przebywa. To raz. Dwa, są inni przywódcy. To jest struktura bardzo rozproszona. Także jest to oczywiście sukces. Dobrze, że został zlikwidowany. Natomiast do końca państwa islamskiego jeszcze daleka droga, bo jeszcze są tereny wprawdzie marginalne, ale jednak, które znajdują się pod kontrolą dżihadystów. Poza tym gro dżihadystów znajduje się w prowincji Idlib pod ochroną turecką.
Ale co to oznacza? Czy państwo islamskie się umacnia w takim razie?
Nie. Państwo islamskie się nie umacnia i przeżywa okres no, upadku, ale od upadku do likwidacji to jeszcze jest trochę czasu.
Czy może będziemy świadkami teraz akcji odwetowej ze strony państwa islamskiego, pana zdaniem?
Ale wie pani, akcje odwetowe, żeby państwo islamskie mogło się odrodzić, żeby mogło dokonywać akcji odwetowych, to musi mieć patrona, tak? Bo do takich rzeczy potrzebne są pieniądze.
A kto był Dobrze, a kto był patronem? Rosja? Rosja była patronem?
No między innymi, oczywiście, między innymi była Rosja, ale też państwa arabskie z Zatoki Perskiej na przykład, więc nie ma działalności terrorystycznej bez pieniędzy i logistyki, tak? I to nie jest XIX wiek, to wymaga ogromnych w tej chwili nakładów, specjalistycznego sprzętu i tak dalej. Więc jak państwo islamskie ograniczy się do jakichś kawałków pustyni, to z tego terenu nie jest w stanie prowadzić akcji zaczepnych, tak? Musi uzyskać pomoc z zewnątrz.
Panie doktorze, w tej chwili mamy zapowiedź, że nie będzie tego twardego Brexitu z jednej strony, z drugiej strony jednak Johnson chce twardego Brexitu. To jest takie no, absolutnie miszmasz informacyjny. Jak znaleźć prawdę w tym miszmaszu? Czy rzeczywiście będzie, czy...
No już teraz nie wiadomo,
No właśnie, prawda?
bo Komisja Europejska zgodziła się na przedłużenie terminu do 1 stycznia, ale muszą państwa unijne na to wyrazić zgodę. Do tego przede wszystkim Izba Gmin musi się zgodzić. Także tak naprawdę nie wiadomo, co będzie. Wszystko zmierza do przedterminowych wyborów w Wielkiej Brytanii.
A kto wygra te wybory, pana zdaniem?
A tego nie wiadomo właśnie. <laughs>
No ale jaka frakcja?
Tego nie wiadomo. Ja nie jestem w stanie snuć, że tak powiem, przewidywań.
I proszę państwa, i chyba żaden polityk, przynajmniej odpowiedzialny, nie tylko analityk jak pan doktor Targalski, ale żaden odpowiedzialny polityk nie wskaże zwycięzcy w tych przedterminowych wyborach. Musimy, panie doktorze, kończyć. Bardzo dziękuję za wizytę w studio. Na pewno będziemy komentować nie tylko sprawy zagraniczne, ale również krajowe. No i jak się zbierze nowy Sejm, to również nowy Sejm.
No to na pewno będzie dużo zabawy.
Oj, to proszę państwa, lepiej było, żeby było poważnie, a nie zabawnie, bo to w końcu decydują państwo posłowie o naszych losach.
Ale poważnie nie będzie.
Do usłyszenia, panie doktorze, do zobaczenia. A państwo zostańcie z Polskim Radiem 24.
Dziękuję bardzo.